To już kolejny tydzień naszego cyklu Strefa Relaksu. Nie wiem, czy wiecie, ale światło niebieskie emitowane przez ekrany LED, na przykład przez telefony i telewizory, działa na nasz mózg jak światło o 12 w południe. Nic dziwnego więc, że korzystając tuż przed snem z telefonu, obniżamy jego jakość i rano możemy się czuć bardziej zmęczeni. Zadanie na ten tydzień to na co najmniej godzinę przed snem odłożenie telefonu i najlepiej nie oglądanie telewizji. Dobrze by było w ogóle telefon zostawić na noc w zupełnie innym pomieszczeniu. A jeśli korzystamy z telefonu jako budzika, to wyłączamy na noc internet. Dzięki temu nie będą nas wybudzały powiadomienia. Dobrze by było też zadbać o to, aby w sypialni było ciemno. Jeśli mamy więc jakiś zegar, który mocno świeci w nocy, to również na te 7 dni wynosimy go z sypialni, bo dobry jakościowo sen to dobre samopoczucie o poranku. Dajcie znać w komentarzach, jakie działania podjęliście do tego, aby wasz sen był lepszej jakości i czy po kilku dniach czujecie różnicę.